Macham flagą, jaką sobie zechcę.
To proszę sobie machać nie w tym miejscu, bo to jest miejsce, gdzie jest, e, się odbywa inscenizacja.
Ale mamy wolny kraj, demokratyczny. No właśnie. Polska, państwo prawa.
Mamy wolność słowa.
Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Kierownik zbiegowiska, rozejść się! Solidarność! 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 Rozejść się natychmiast! Rozejść się natychmiast! Wzywam was do rozejścia się!
Młodzi ludzie, którzy tutaj przyszli, którzy nas tutaj oglądali, w zasadzie może pierwszy raz mieli możliwość dotknięcia skrawków jakiejś tej dalszej historii, bo dla nich to jest naprawdę cała wieczność, te dwadzieścia kilka czy trzydzieści kilka lat. Naszym celem jest to, żeby przybliżać tę historię, żeby pokazywać, żeby ludzie mogli jej dotknąć, bo wiadomo, że bez historii nie ma narodów. Generalnie o nas umundurowanych w tej inscenizacji wzięło udział około dwudziestu pięciu osób. Do tego kilka pojazdów z epoki, do, do tego manifestanci, także w samą organizację tego przedsięwzięcia było zaangażowanych około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu osób.